Widzowie, ja jestem Kasper. Dziś gramy w... Widzimy co? W sumie gramy. O, tu ja chcę tu. Tylko że to jest, to nie jest normalne. Gramy w Brawl Stars, ale to nie jest normalne Brawl Stars. Chyba, chyba widzimy dlaczego. Milion gemów mamy. I no, nie za dużo pucharków niestety. Ale mam, mamy trzysta pucharków, a mamy całe tego. Całe skończone już te. Dobra. Ej, dawno tą postacią nie grałem.
On your forehead.
Dobra. Dobra. Zgaszę sobie telewizor tylko. O, dobra, gram. No, graj! No niechcący gadżet postawiłem. <laughs> No nie, nie ma szczęścia.
I hear the children laughing at me. Things exploding. Grotowska.
Dobra, teraz... Nie no, co tu ma być? A!
Teaching, but you are not
Dobre się kończy złym. A!
What you sow, you will reap.
Teraz to res respię tutaj. Nie! Nie! Ale przynajmniej mnie nie mogą zabić. Super. Dzięki, dzięki. To marzyłem w moim życiu Brawl Starsowym.
It is time for party.
Broń mnie! Broń mnie!
I hear the children.
No i debil! Uciekaj, ja cię obronię. Uciekaj! Nie stój przy tym. O, oczywiście, że ten się... No. Skończ tak jak ja teraz. Dwa, jeden. No, jednak nie skończył. Dobra, teraz inną postacią gramy. Cały czas. O, teraz tą, teraz tą. I później tą, tam, tą jakąś dziwną, która nie wiem jak się nazywa.
Roll for initiative. Let's go.
Solo.
Time for a game-changing play. Great.
Nie! Co to było? Co to? Nie powinni mnie zabić.
Always play by the rules.
Nie, on ma ulta. Jackie. Szkoda, że nikt nie ma Jackie.
Tactical positioning.
Moja drużyna nie ma Jackie. Jackie, jak się nazywa. O, odleciał chłop. No bij! Komu na tym świecie jest potrzebna bij? W grze.
Follow the rules. I'm bringing Dicey back.
Dobra, nie wiem, po co tu to rzuciłem. Powinienem to na ścianę rzucić i się obraniać. Dobra! O! Zrespiło się. Dobra, widzowie, przegrana! Nie gramy tą postacią. <laughs> Ej, nie, co? Zabiję go, ale tego. Ej, no, nie baw, nie bawię się w to. No widzowie, zobaczcie, ile straciłem. piętnaście mi zostało.
Decide our fate.
Tu, tu. O, do, ulepszę sobie tą postać chyba. Mm. Ting, ting, ciang, ciang, ciang. Tu, tu, ta, tu. Jeszcze zaproś. No nikt nie chce. No tu sadzam. E, no nikt nie chce. Widzowie, zaraz się popłaczę. No czemu nikt nie chce ze mną zagrać? Jeszcze ktoś z klak klalem gra. No właśnie. Z tymi krzynkami na tym Brawl Stars. Nieprawdziwym.
Nie, ta postać jest nie do pokonania. Nie Buzz Astral, tylko ta postać, którą gram teraz. Nie da się ją umrzeć, jak się użyje ulta już. O! Ruszać się nie mogłem! Ej, Buzz Astral w sumie jaki ma raser? A taki ma raser, to nie jest raser. Myślałem, że to raser. O! U! Ma, mama mia! Ej, dobra. Ciekawe, kto będzie gwiazdą gry. Nie, on zabił! To chyba nikt nie będzie gwiazdą gry. Jest to! Oj, I get the melody, is the melody, melody, melody. Melody. Mam wszystkie? Ej, co? Mam tu wszystkie. No, mam tu wszystkie. To Oli sobie wybiorę. Czy jak oni się nazywa? Melody. Ura!
I might be small, but I'm
Ej, jak tam przejść? No nie mogę tam przejść. No co ty miałeś? Oli jest taki trochę słaby dla mnie. Bo nie ma hiperdoładowania. Każda postać, która wejdzie, to nie ma hiperdoładowania. No, Edgay! Edgay!
Born to hustle, built to last. That was so.
Oh, I got game. Oh,
Nie! Dedam! Przynajmniej kogoś, kogoś zakręcę. O, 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 wygraliśmy. Da. Widzowie, ja już skończę ten odcinek. Pa, pa. A ja się teraz tą postacią wystrzelę w kosmos. Ale to niestety wam nie pokażę.